Drodzy Państwo, włączymy się wszyscy, wszyscy teraz do zaśpiewania tej wspaniałej kolędy.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od złych trzód biegną wielce zadziwieni. Nad anielskim głosem biegli, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkie
I drodzy Państwo, tą kolendą żegnamy się być może do zobaczenia za rok. Ja chciałbym podziękować ojcu proboszczowi, pani sołtys, pani przewodniczącej Koła Gospodyń za zaproszenie mnie i moich wspaniałych, cudownych dziewczyn. No, nazywam je małpami, ale tak naprawdę, naprawdę, naprawdę je bardzo lubię. Ja tutaj, mówiąc o Kole Gospodyń, jeżeli powiem tak, jeżeli komuś się to dzisiejsze spotkanie spodobało, to bardzo proszę, jest coś takiego, że można na numer siedemdziesiąt siedem trzy siedem jedenaście sześćdziesiąt, tak? siedem jedenaście sześćdziesiąt wysłać S M S, na, w którym treści K G W dwadzieścia siedem. No właśnie. Jest taki konkurs ogłoszony, także myślę, że też będzie to takie podziękowanie dla tego koła, dla całej tej wioski. Ja może jeszcze raz tutaj poproszę na środek tych wszystkich, którzy dla Państwa dzisiaj zaśpiewali, a więc roz-, rozpoczniemy od Bartka najmłodszego. Tutaj Bartek, proszę bardzo, chodź tutaj. Bartek Parys, brawo. To jedziemy teraz od klasy czwartej, tak? Klaudunia, Klaudia Sędziak, brawo. Tutaj duże brawa dla Klaudii. Klaudia, Klaudia zaczęła głowa, boleć głowa. Myślałem, że nie zaśpiewa, bała się troszeczkę, czy da radę. Także Klaudia, jeszcze raz wielkie brawa.
No to teraz, dobrze, Łódzka, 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 Łucja Opierzyńska, przepraszam. Łódzka to jest dla mnie tylko. Klaudia Pospiech, Martynka Wojciechowska i to są, aha, a jeszcze jedna czwarta klasa, Wiktoria Wence. I teraz z klasy piątej Kasia Junker. Proszę bardzo, Kasiu. No i ta, która zakończyła, Ala Sorbicka. To jest cała, cała ta siódemka. No niedługo by się ustawili tak od najniższego, nie? Dobrze, że Kasia jest najniższa.
Moi kochani, jeszcze pozostał taki ważny akt, o, ostatni akt serdecznego podziękowania, wiecie, tym wszystkim, którzy organizowali to. Więc ja myślę, że to jest trudno to powiedzieć, kto to organizował, bo oni się wszyscy kryją, wiecie. Oni są tacy pokorni, tacy pokorni są, że się kryją i tam są i rodzice zaangażowani, powiedzmy, i, i pan dyrektor jest zaangażowany, i tam jeszcze ktoś jest zaangażowany, i pani sołtys i tak dalej. Kto jest pierwszym, kto jest tą lok- lokomotywą po prostu, który to, to ciągnie, to ja, to ja nie wiem, sam nie wiem. Ale w każdym bądź razie chciałbym wszystkim podziękować bardzo serdecznie. Myślę, powiedzmy, że pani sołtys na pewno, na pewno jest tym głównym inicjatorem tego wszystkiego. I dlatego też ja bym chciał bardzo serdecznie podziękować. Ona uciekła, widocznie nie chciała.
Jest, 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 nie ucieka.
Jest, jest tutaj, jest tutaj, no na szczęście, bo myślałem, że będę do muru mówił. To jest, to jest, wiecie, ja ją ogromnie lubię, to jest taka kochana, przed mężem to mówię i to mogę śmiało powiedzieć, że jest kochana, wiecie. Dlatego, że, że przed mężem mówię i on chyba nie będzie zaz- zazdrościł. Chyba. Więc dlatego też bardzo serdecznie dziękuję pani, pani sołtys. Wiecie, jak ktoś powiedział przed, przed tym tutaj spotkaniem, że musi być lokomotywa, ale musi, muszą też być i wagony, żeby pociąg powstał, nie? Więc muszą być wagony. I, i rzeczywiście, rzeczywiście tą lokomotywą to na pewno była pani, pani sołtys, a wszyscy inni wykonawcy byli tymi wagonami, którzy, wagonami, którzy, którzy, którzy ten pociąg cały, cały tworzyli, tworzyli. Więc dlatego też ja wszystkim, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Ja myślę, może kochani, żeśmy to przeżywali. Wszyscy. To był taki kapitalny wieczór.
Tutaj chyba po raz pierwszy w tej kaplicy. Po raz pierwszy w tej kaplicy takie coś, takie coś było i było można rzeczywiście przeżyć to bardzo głęboko, to Boże Narodzenie. Dlatego też wszystkim, którzy, którzy uczestniczyli, bardzo serdecznie Bóg zapłać. Moi kochani, ja bym chciał serdecznie podziękować dzieciom. Patrzcie, jakie, jakie to są kochane te dzieci, wiecie. Jakie to są kochane, mo można, można nieraz, można nieraz na, narzekać, powiedzmy tak czy owak, ale, ale kto by to narzekał na takiego, patrzcie, tego malutkiego. Kto by to narzekał? Chociaż, chociaż nieraz, chociaż nieraz może dogryza, powiedzmy, mamie <laughs> czy tacie, ale chodzi o to, że on jest kochany, a on, jest, on się angażuje, on się angażuje, rozumiecie, tutaj w, we mszy świętej, bo codziennie, w każdą niedzielę to przylatuje zawsze do mnie, żeby, żeby mnie uścisnąć i ja go też uściskam, wiecie. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, wszystkim dzieciom, tym dziewczynkom kochanym. Patrzcie, jesteście kochane, wiecie. Jesteście bardzo kochane, dlatego że dobrze, że się angażujecie, że się angażujecie w te sprawy takie, dlatego że, że najpierw macie, otrzymujecie trochę odwagi, odwagę do, zdoby, zdobywacie na publiczne występowanie, więc to jest, to jest bardzo dobrze, że, że, się organi- że, że występujecie. Serdecznie Bóg zapłać wam. Serdecznie Bóg zapłać panu dyrektorowi. Pan dyrektor, patrzcie, to jest... Ja nie chcę powiedzieć...
Ja przepraszam, ja tylko powiedziałem tak.
Ja, ja nie, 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 ja, ja będziemy się kłócić teraz, bo będziemy się kłócić, rozum, bo on chce mówić, bo on chce mówić, <laughs> a to ja chcę mówić teraz, a on nie ma głosu.
Ja ci to o końcu powiedziałem jedno. Dyrektorem jestem w szkole, a tutaj jestem, a tutaj jestem. Ja przepraszam.
On ma głos może w szkole, ale u mnie tutaj nie. W kaplicy to ja mam głos. <laughs> Ja bym, ja bym chciał bardzo serdecznie panu dyrektorowi podziękować, dlatego że, wiecie, ja się aż dziwię, że jest tak mocno zaangażowany i tak organizuje to. Ja słyszałem, że tam po całej Polsce te dzieci jeżdżą, to nie tylko u nas tutaj po prostu. One jeżdżą po całej Polsce, wiecie, i, i śpiewają. I to jest, to jest, no, to, to jest coś kapitalnego. To jest coś kapitalnego. Panie dyrektorze, serdecznie Bóg zapłać panu. Patrzcie, ale powiadam, muszą być jeszcze inne wagony. I tym innym wagonem, patrzcie, te, pokaż tutaj się bliżej. To jest, to jest, to jest mąż, to jest mąż naszej, naszej pani sołtys, rozumiecie? Ona jest wybitną kobietą tutaj u nas, że rzeczywiście dużo, dużo po prostu działa. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję. Widzicie, ja już widzę, że ona aż bieda, biedna schudła trochę.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę się uniesie w, w powietrze.
Tyle, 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 tyle tych pracy ma, ale za to, ale za to on pan ciucha dostaje. Więc, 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 <laughs> no, więc serdecznie Bóg zapłać i dobrze, dobrze, kochany, że żony słuchasz, wiesz, że ją słuchasz, widzisz, bo inaczej to by, to by, to bym ciebie nie dostał tutaj, wiesz. Bardzo, bardzo serdecznie Bóg zapłać. Moi kochani, Bóg zapłać panu fotografowi. Wiecie, on jest, on jest, on jest bardzo ważny, dlatego że kto wie, czy tam nie będziemy gdzieś w telewizji kiedy występować. Rozumiecie, bo, bo ja nie wiedziałem, ja, ja nie wiedziałem nawet, że już, już taka jedna taka impreza tutaj w internecie jest i dzisiaj mi to dopiero pokazywał, że, że w internecie i jak tam mszę odprawiam i tak dalej, a więc mnie pod, podchwycił, także ja muszę być bardzo ostrożny teraz, bo muszę być bardzo ostrożny, bo to mogą człowieka wsadzić, rozumiecie? No więc bardzo serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję panu fotografowi. Moi kochani, to wszystko robi się, powiedzmy, no, dla nas wszystkich. I jest sprawa oczywista, że gdyby was nie było, to byśmy nie robili tego i nikt by tego nie organizował. Tylko to muszą być też i chętni, którzy, którzy nas słuchają, rozumiecie? Dlatego też rodziców kochany. Rodzice, wiecie, wy pamiętacie o tym, że, że macie udział w tym, bo te dzieci same się nie wyuczą wszystkiego. I na pewno jest wielki udział tutaj w tym wypadku rodziców, żeby tak na pamięć, na pamięć tutaj y, mówić, panie, i, i trzeba, trzeba z nimi na pewno, powiedzmy, i czytać, i, i, i powtarzać to i tak dalej. To jest bardzo wielka robota. Dlatego też rodzicom, którzy tutaj są, bardzo serdecznie dziękuję. I ojcom też, bo żeby matki za bardzo nie były dumne, rozumiecie, bo ojcowie też biorą udział w tym wszystkim. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję rodzicom za ten, za to, za ten udział w wychowaniu tych dzieci i w tej imprezie. Moi kochani, i wszystkim innym. Wszystkim innym bardzo serdecznie Bóg zapłać. I dobrze, żeście wytrwali aż do końca, bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. A teraz, a teraz te dzieci kochane to dostaną, dostaną po czekoladzie, wiecie, bo coś, tylko tyle, tylko tyle wam mogę patrzeć. Po, po, podaj, podajcie tam, bo ja...
Nie, tu niech ksiądz poda. Ksiądz poda.
Może...
A
No. Fajnie, to Bóg zapłać serdecznie.
To ja może tylko powiem, że pomysł takiego kolędowania w Chumiętkach zrodził się w styczniu poprzedniego roku już w głowie Krzysztofa. On, on, tak, on tak rzucił taki pomysł, a później już tak wspólnie, wspólnie, jak to w piątek tutaj powiedziałem, pewne rzeczy zrobiła Święta Trójca, tak? A włączyło się to oczywiście koło gospodyń. Także drogi, drodzy Państwo, trzymajcie tak dalej, jak do tej pory. I wspierajcie panią sołtys.
Ja myślę,
I ja chciałbym jeszcze też na koniec podziękować rodzicom, którzy te niektóre moje
ja
aniołeczki dowieźli. Dziękuję bardzo.